Szczęść Boże, uroczystość Zesłania Ducha Świętego, Dzień Pięćdziesiątnicy. Posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania, a ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. A Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego, i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Dzień Pięćdziesiątnicy, który zamyka obchód świąt paschalnych. Dzień Pięćdziesiątnicy, który dopełnia rzeczywiście święta wielkanocne, które są tym, czym było opowiadanie, poemat o stworzeniu dla początku świata, tym zmartwychwstanie Chrystusa i wreszcie Dzień Pięćdziesiątnicy jest właśnie dla nowego stworzenia, dla stworzenia nowego człowieka. Zobaczmy, że to, co się zaczęło na początku, kiedy Pan Bóg powołał do życia Adama i Ewę, zaczęło się to wszystko w ogrodzie. Chrystus w ogrodzie właśnie zmartwychwstał. Pamiętamy tę scenę z Ewangelii, kiedy Maria Magdalena pomyliła Chrystusa z ogrodnikiem właśnie. W ogrodzie wszystko nowe się zaczęło. A kiedy Chrystus zmartwychwstał, przyszedł do swoich uczniów, to tchnął na nich. Tchnął na nich, dając im swojego ducha, o którym dzisiaj w Ewangelii mówimy, ducha Parakleta, ducha Wspomożyciela, ducha Pocieszyciela. To tchnienie jest tym nowym tchnieniem. To samo zobaczcie, co było w Księdze Rodzaju, kiedy Bóg tchnął w nozdrza Adama, człowieka pierwszego, tchnienie życia. Teraz Chrystus tchnie, posyłając swojego ducha. To tchnienie wichru, kiedy apostołowie byli zgromadzeni wraz z Maryją w wieczerniku, to właśnie jest uczynienie wszystkiego na nowo. I po to właśnie przychodzi Duch Święty. To chciałbym, żebyśmy odkryli, że w Bogu wszystko może stać się nowe. W Bogu, że tak powiem kolokwialnie, nie ma przegrywów. W Bogu każdy może wygrać. W Bogu Bóg jest zawsze zwycięzcą. Bóg zawsze wygrywa. To jest pierwsza dobra nowina. Druga rzecz, która płynie już bezpośrednio z tej Ewangelii na tę uroczystość, która mówi, że Chrystus da Parakleta i chce zamieszkać w nas. Bóg chce z nas uczynić swoją świątynię, więc nie mówmy, że ten Bóg jest daleki, odległy. Jeżeli Go zaprosimy, to przyjdzie. Zobaczcie, To, co potem powie Jezus w Ewangelii po zmartwychwstaniu, kiedy przychodzi do swoich uczniów mimo drzwi zamkniętych, to mówi: weźmijcie Ducha Świętego. To znaczy Bóg nie przyjdzie na siłę do nas, a jeżeli Go weźmiemy, przyjmiemy, zaprosimy, to stanie się to, co mówi Jezus dzisiaj w Ewangelii. Ojciec mój umiłuje tego człowieka, przyjdziemy do Niego, będziemy u Niego przebywać, nauczymy Go tego, co jest prawdą, tego, co jest miłością, tego, co jest prawdziwym, rzeczywistym dobrem. Tylko trzeba wziąć tego Ducha. To serce Boga otwarte przez włócznie żołnierza na krzyżu, ono jest otwarte zawsze dla nas i ten Duch Paraklet jest w naszym zasięgu. Rozpakujmy dzisiaj te prezenty, które Duch Święty ma dla nas przygotowane. Mówimy o siedmiu darach Ducha Świętego, ale kiedy Biblia mówi siedem, to znaczy mówi o pełni darów Ducha Świętego. A ile jest w pełni Boga? Nieskończenie wiele, bo miarą miłości Boga jest kochać bez żadnej miary. Więc to siedem to jest pełnia tego, co potrzebujesz, żeby być szczęśliwy. Pełnia mądrości, pełnia rozumu, pełnia rady, żebyś wiedział, jak postąpić, pełnia męstwa, żebyś się nie musiał już bać, pełnia Jego miłości, pełnia Jego pokoju, którego świat dać nie może, bo go nie zna. Rozpakujmy te prezenty od Ducha Świętego, zacznijmy nimi na co dzień żyć. Nie szukajmy Pana Boga gdzieś daleko, bo On chce w nas zamieszkać, chce przebywać. On jest parakletem, pocieszycielem, wspomożycielem, naszym adwokatem u Ojca. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.